Jaka taktyka?
Rykę.
Na planta chociaż, tak? Jeden kar. Drugi był kar. Dawaj.
Lewej mu wyjebie.
Tunel, tunel lewo.
Chuja tam.
Był z lewej w tunelu.
Gdzie on jest?
Kampi za nami. Co on miał za giwerę? A, C Z-kę. Kup... O. Nie wiem, digla kup sobie coś.
Tam dzika.
Ty, jak pracujesz we wtorek? U mnie tunel!
Wszyscy nie lubią.
Kurwa. W ostatniej sekundzie. Dobra. Co mówiłeś, że co?
Normalnie.
No, myślałem, że wolny jak twoja matka czy coś. Ja smokuję tunel. Chyba za plecami był. Plantujesz?
O.
Sprawdzę, czy A F K go nie ma. Nie ma go A F K.
Kurwa, żem dał dupy, ty. Dobra, nie zdążę. Brawo.
Ja żem dał dupy.
Kurwa, a ty to już w ogóle, nie?
<laughs>
Jakiś mołotow, granat na side, na środek.
Ja nie mam żadnego granatu, więc...
Dobra. To ja na granat, full auto wal przez skrzynię. Łukuję lewo.
Scoutem jest, uważaj.
Oni ze skauta walą.
Dobrze. Tunel lewo. Kurwa! pięćdziesiąt.
Kurwa! Brawo, obite.
Jeszcze jeden był, nie?
Na lewo środek. To smoke jest. Jest no?
Widziałem go.
Co? No. Kurwa, ty. Nie wierzę, no typ wychodzi. Z uspa do mnie na kurwie, a ja full auto.
Masz tego kałacha, ja mam, mnie stać.
Jakie raczydło. Ja outside. Też gdzieś.
Dostał nejda, nie? Widziałeś? Czekaj, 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 idę.
Side! Dojeżdża mnie!
Dobrze, kurwa.
Ale full auto. Tego jak dawno, nie mogę trafić na chuja.
Te, oni teraz wiesz, Panic Gaming, P dziewięćdziesiąt.
Teraz na side. Na side.
No, no, no.
Bo ten na pewno tunelem wyjedzie.
Skanuję skrzynki, a ja smokuję tunel i strzelam.
Uważaj, bo on tunel idzie.
Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Uważaj, autokampa.
Autokampa.
Idę jej wyjebać. I tunel.
Kurwa! Leży?
Y, City, City, City był. Plantuj. Na lajcie plantuj. Kata albo ławka tu. Awka.
On?
Kurwa! Tam jest ten, na C T, C T. Dobra. Dobra, nie pikaj ten.
Jebana.
Ja też chciałem wychylić, jak mówię.
Co ty, o, ty lekarz, kurwa.
siedem zero. I teraz wiesz, nie? Co masz robić? A nie, jeszcze nie. Twój popisowy headshot, kurwa, na sajdzie. <laughs>
Ja się wykurwię.
Ej, mieliśmy razem iść.
No pierwszy strzeliłem! Uważaj, awka i dwóch mega. Jest awka, jest u góry.
Wiem, wiem.
Nie wiem, czy awka na prawo, czy tak. Jest, jest tunel, na przeciwku, no. No dawaj.
Gdzie? Kurwa!
<laughs> Że się mu wychylił. Go widziałeś, on cię też.
Ej, dostał tego najda, czy nie dostał? Musiał dostać. A nie dostał.
Opisówkę robisz?
Ej, nie. C S mi wyjebało.
No nie.
Biegnę chyba.
Short. Obity. Minus dwadzieścia. Ale rakieta. Ładnie. I jeszcze na blisko.
<laughs>
Co to było, ty?
Ten to nie widział, gdzie jestem, kurwa, myślę.
No, no, no.
<laughs>
Pompą lecę. Masz flesza mi rzucić? No, w side, w środek?
O.
Już. Jest!
Lewa chyba. Jest, outside.
Wyjebałem broń.
Leci.
Kar.
Spokojnie. Idzie do mnie? Jest, no.
Czekaj, idę, idę.
Dostałem. Pomóż. Za boksem. Nie wychylaj się.
Dał, na dole jest.
Skoczyłem w locie, dostał.
We defeated them.